Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i się pokażę, otwieram paczkę z gwarancją karty 92+. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześledźcie ten film, zapraszam do oglądania. Mi się wydaje, że jest szansa spora na to, że będzie to gracz, który będzie grał w moim zespole. Zaczynamy! Niemcy. Napastnik. Borussia Dortmund. To jest karta Euro. I to jest Füllkrug. Füllkrug 94. No spoko. Pracowitość wysoka średnia. Wysoki. 1,88 m. No to było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!